Spowiedź nigdy nie będzie sakramentem łatwym. Ma ona swój trud, swój ciężar, ponieważ zderzamy się ze swoim złem. Ale może być też sakramentem pięknym, owocnym, tym, który rzeczywiście zmienia nasze życie. Jak ją dobrze przeżyć? Może najłatwiej będzie popatrzeć na 5 warunków dobrej spowiedzi. Pierwszym z nich jest żal za grzechy. To znaczy uznanie, że to, co zrobiłem, było złe. Że są w moim życiu takie czyny, takie słowa, takie myśli, które są ewidentnym grzechem. A jeżeli rzecz działa się między mną a Panem Bogiem, ewentualnie między mną a bliźnimi, no to pojawia się żal, że zrobiłem komuś krzywdę, że kogoś zawiodłem, że nie odpowiedziałem na czyjąś życzliwość, na czyjąś miłość. Oczywiście ten żal nie musi mieć postaci emocji, wylewania łez. Wystarczy taka intelektualna świadomość, że było coś nie w porządku, a ja chcę to zmieniać. Drugim warunkiem dobrej spowiedzi jest rachunek sumienia. Kojarzy nam się to z liczeniem, z księgowością, jakbyśmy się rozliczali z Panem Bogiem z plusów i minusów. Tymczasem istotą tego warunku jest spojrzenie na siebie w prawdzie. Zobaczenie, co było we mnie złego, co było błędem, co zaniedbałem, ale również co było dobrego, co mi się udało, co się udało naprawić, co się udało rozwinąć. A zatem chcąc siebie zobaczyć w prawdzie, muszę zdawać sobie sprawę z tego, że ja sam nie jestem najlepszym obserwatorem. Jedni będą siebie widzieć w zbyt dobrym świetle, inni z kolei w zbyt negatywnych barwach. Dlatego warto szukać pomocy, zastanowić się nad tym, jak mnie widzą ludzie, bliżsi, dalsi. Może skorzystać z jakiejś pomocy w postaci książeczki do nabożeństwa czy innego zestawu pytań przygotowujących do spowiedzi. Można popatrzeć na siebie w świetle Słowa Bożego, przeczytać sobie na przykład Kazanie na górze, Hymn o miłości, inne fragmenty Pisma, które stawiają konkretne pytanie o moje życie. I w ten sposób dochodzę do prawdy o sobie. Wtedy przystępując do spowiedzi wiem, za co chcę przepraszać, co było w moim życiu złego, co warto naprawić.